Pragnienia. Chcemy coraz więcej i nigdy nie jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy. Ale prawda jest taka, że szczęście nie bierze się z posiadania więcej, ale z pragnienia mniej. Filozofia stoicka uczy nas żyć w zgodzie z naturą i uznawać, że wystarczy. Nie trzeba mieć wszystkiego, żeby być szczęśliwym. Zamiast tego musimy nauczyć się cenić to, co mamy i wierzyć, że to wystarczy. Nie oznacza to, że nigdy nie powinniśmy pracować nad poprawą naszej sytuacji, ale raczej nie powinniśmy pozwalać, aby pragnienie więcej było naszą motywacją. Filozofia ta nie jest nowa i została rozwinięta przez wielu ważnych myślicieli, takich jak Epiktet i Seneka. Napisali na ten temat książki i traktaty, a ich przemyślenia do dziś wpływają na ludzi. Filozofia stoicka uczy nas większej samowystarczalności, skupienia się na teraźniejszości i nie martwienia się o przyszłość. Ponadto uczy nas cierpliwości i pracy nad swoimi celami, bez rozpaczy z powodu przeszkód i niepowodzeń. Istnieje wiele sposobów zastosowania filozofii stoickiej w naszym codziennym życiu. Możemy na przykład nauczyć się być bardziej cierpliwi i nie dać się ponieść emocjom. Możemy także popracować nad poczuciem własnej wartości i nauczyć się akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Nie oznacza to, że nigdy nie powinniśmy się zmieniać, ale raczej, że powinniśmy uczyć się dojrzewać i stopniowo się doskonalić. Co więcej, możemy nauczyć się koncentrować na teraźniejszości i nie martwić się o przyszłość. Można tego dokonać poprzez praktykę medytacji i kontemplacji. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zastosować filozofię stoicką w swoim życiu, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia, aby otrzymywać nowe i powiązane treści. Możesz także oglądać filmy i czytać artykuły na ten temat, które pomogą Ci lepiej zrozumieć stoickie idee. Prawdziwego szczęścia nie można znaleźć poza nami. Jest ono raczej stanem wewnętrznym, który wynika z głębokiego zrozumienia naszej własnej natury. Spędzamy dużo czasu dbając o otaczające nas przedmioty, rzeczy, które uważamy za piękne lub dźwięki, które sprawiają nam przyjemność, ale zapominamy pielęgnować to, co jest niezbędne do szczęśliwego życia. Prawdziwe szczęście nie jest czymś, co można osiągnąć za pomocą przedmiotów lub tego, co posiadają inni ludzie, ale jest raczej wynikiem samowiedzy i panowania nad własnymi myślami i emocjami. Społeczeństwo, w którym żyjemy, jest pełne bodźców, które prowadzą nas do skupienia się na rzeczach, które sprawiają, że tracimy koncentrację na własnych celach i zadaniach. Na przykład sieci społecznościowe nieustannie przedstawiają nam poglądy innych, ich zwyczaje, osiągnięcia i osiągnięcia, co w naturalny sposób sprawia, że chcemy być tacy jak oni.
Prowadzi to jednak do tego, że zapominamy, że każda osoba jest wyjątkowa i że szczęścia nie można mierzyć liczbą polubień czy obserwujących. Prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza, z naszego serca i duszy. Filozofia stoicka jest jedną z doktryn, których możemy się najwięcej nauczyć z tej idei. Stoicy wierzyli, że aby osiągnąć szczęście, trzeba opanować uczucia i emocje. Stworzyli techniki takie jak medytacja i refleksja, aby pomóc ludziom stać się bardziej świadomymi swoich emocji i opanować je. Stoue, miejsce spotkań stoików, stało się miejscem dyskusji i refleksji nad życiem i filozofią. Aby znaleźć prawdziwe szczęście, musimy nauczyć się żyć w teraźniejszości i nie martwić się rzeczami z przeszłości ani przyszłości. Musimy nauczyć się akceptować rzeczy takimi, jakie są i nie dać się ponieść negatywnym myślom i emocjom. Musimy także nauczyć się koncentrować na naszych celach i zadaniach, a nie dlaczego rezygnacja z pewnych rzeczy może być kluczem do szczęścia. Czy jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, jak to zrobić? Tak naprawdę poszukiwanie szczęścia to niekończąca się podróż i często jesteśmy bardziej zajęci dążeniem do celów, które prowadzą nas do cierpienia, zamiast znajdować to, co faktycznie pozwala nam być szczęśliwymi. Kiedy szukamy szczęścia w innych rzeczach, takich jak rzeczy materialne, pieniądze czy status społeczny, znajdujemy jedynie krótkotrwałe poczucie spełnienia, które wkrótce ustępuje rozczarowaniu i zniechęceniu. Dzieje się tak dlatego, że szczęście nie pochodzi z zewnątrz, ale z naszego wnętrza. Musimy znaleźć równowagę między naszymi pragnieniami a naszą rzeczywistością i porzucić pewne rzeczy, które prowadzą nas do cierpienia. Ale skąd wiesz, jakie to są rzeczy? Przede wszystkim musimy nauczyć się odróżniać to, co istotne, od wszystkiego, co powierzchowne. Jest to tym łatwiejsze, że żyjemy w społeczeństwie, które nieustannie przypomina nam, że szczęście wiąże się z konsumpcją i posiadaniem. Jeśli jednak przyjrzymy się uważnie, zauważymy, że rzeczy te tak naprawdę nie przynoszą szczęścia. Następnie musimy nauczyć się radzić sobie z lękiem i stresem, czyli dwiema głównymi przeszkodami uniemożliwiającymi nam znalezienie szczęścia. Można to zrobić praktycznie, stawiając czoła rzeczywistości i przyjmując, że nie możemy kontrolować wszystkiego. Dodatkowo możemy nauczyć się kultywować wdzięczność i doceniać to, co już mamy, zamiast ciągle chcieć więcej. Ostatecznie musimy nauczyć się porzucać potrzebę kontroli i akceptować fakt, że życie jest nieprzewidywalne i niepewne. Może się to wydawać trudne, ponieważ nasze ego chce wszystko kontrolować i podejmować decyzje, które sprawią, że poczujemy się bezpiecznie.
Jeśli jednak zaakceptujemy niepewność i będziemy żyć w teraźniejszości, odkryjemy, że szczęście jedną z najważniejszych rzeczy, z których musisz zrezygnować, jest twoje ego. Ego jest jedną z głównych przeszkód na drodze do prawdziwego szczęścia, ponieważ ma tendencję do zaciemniania rzeczywistości i wmawiania nam, że nasze życie jest ważniejsze niż jest w rzeczywistości. Zawsze ulegamy pokusie porównywania naszego życia z życiem innych, poczucia się gorsi lub lepsi. Wierzymy, że jesteśmy przeciętni lub fenomenalni, nieświadomi faktu, że każde życie jest wyjątkowe i ma swoją wartość. Porównania są źródłem nieszczęścia, ponieważ powodują, że tracimy koncentrację na naszych celach i sprawiamy, że czujemy się niekompletni. Filozofia stoicka uczy nas żyć w teraźniejszości i uznawać, że liczy się to, co jest w nas, a nie to, co myślą inni. Zachęca nas, abyśmy odłożyli na bok rywalizację i szukali osobistego spełnienia, zamiast martwić się tym, co myślą o nas inni. Co więcej, filozofia stoicka uczy nas akceptować rzeczy takimi, jakie są, bez prób ich zmiany i znajdować szczęście w tym, co mamy, zamiast zamartwiać się tym, czego nam brakuje. Kolejną rzeczą, z której powinieneś zrezygnować, jest dążenie do status quo. Społeczeństwo nie pozwala nam być sobą, wmawiając nam, że musimy dostosować się do ustalonych standardów. Jest to jednak błędne, ponieważ nasze osobowości i zdolności są wyjątkowe i należy je szanować. Dążenie do status quo jest źródłem nieszczęścia, ponieważ powoduje utratę indywidualności i sprawia, że jesteśmy fałszywi. Zamiast tego musimy nauczyć się szanować i akceptować różnice między ludźmi, a nie próbować dostosowywać się do standardów, które nie są nasze. Ponadto ważne jest, aby porzucić oczekiwanie, że coś musi się zmienić, abyś był szczęśliwy. Często ludzie skupiają się na zmianie swojej sytuacji lub osiągnięciu celu, bez potrzeby zewnętrznego uznania. Bardzo często dążymy do zrobienia czegoś, aby zaimponować innym, ale nie osiągamy tej wewnętrznej satysfakcji, której tak bardzo szukamy. Filozofia stoicka przedstawia nam alternatywną ścieżkę, na której żyjemy zgodnie z własnymi wartościami i nie pozwalamy, aby w dążeniu do osiągnięcia szczęścia warunkowano nas uznaniem innych. Jeszcze ważniejsza jest umiejętność uznania własnej wartości i poczucia spełnienia, niezależnie od opinii, jaką mogą mieć o nas inni. Nie trzeba zabiegać o aprobatę zewnętrzną, aby czuć, że mamy się dobrze. Ważne jest, aby nauczyć się akceptować i kochać siebie, nawet jeśli inni nas nie rozumieją. I właśnie w tym sensie filozofia stoicka przypomina nam, że życie nie jest sprawdzianem wytrzymałości mającym na celu sprawdzenie, kto poradzi sobie lepiej, ale raczej okazją do odkrycia własnej siły i bycia tym, kim naprawdę jesteśmy. Nie chodzi o rywalizację, chodzi o bycie sobą i niepozwalanie, by definiowały nas opinie innych. Co więcej, musisz uznać potrzebę kontrolowania wszystkiego.
Życie jest pełne niepewności i nie można mieć pewności, co wydarzy się w przyszłości. Zamiast próbować kontrolować to, czego nie da się kontrolować, lepiej nauczyć się akceptować niepewność i żyć teraźniejszością. Nie chodzi o kontrolowanie, ale o bycie cierpliwym i elastycznym w obliczu zmian, jakie niesie ze sobą życie. Co więcej, filozofia stoicka uczy nas, że dobre życie to nie takie, które jest pełne bogactw i sukcesów, ale raczej takie, które jest żywe, autentyczne i pełne znaczenia. Ważne jest, aby nauczyć się znajdować to, co sprawia nam satysfakcję, a nie poświęcać się w imię opinii zewnętrznej. Krótko mówiąc, filozofia stoicka przedstawia nam ścieżkę rozwoju osobistego, na której uniezależniamy się od uznania zewnętrznego i uczymy się znajdować szczęście i spełnienie wewnętrznie. Twierdzenie „kontrolujemy wszystko, co się dzieje” to koncepcja powszechnie kojarzona z ideą, że powinniśmy mieć całkowitą kontrolę nad swoim życiem. Filozofia stoicka uczy nas jednak, że to nie jest rzeczywistość. Natura ludzka jest złożona i niestabilna, a na wiele rzeczy nie mamy wpływu. Chociaż nie da się kontrolować każdego wydarzenia w życiu, filozofia stoicka uczy nas skupiać się na tym, co możemy kontrolować i akceptować to, czego nie możemy. Uczy nas odróżniania rzeczy, które od nas zależą, i tych, które od nas nie zależą. Dzięki temu możemy skupić się na obszarach, na które możemy wywrzeć wpływ i zmniejszyć stres wywołany frustracją związaną z rzeczami, na które nie mamy wpływu. Co więcej, filozofia stoicka uczy nas przystosowywania się do zmian i życia w niepewności, co jest podstawą prawdziwego szczęścia. Stoicki filozof Epiktet wierzył, że nic nie jest nikomu należne. Wszystko jest pożyczone. Oznacza to, że nic nie ma wartości absolutnej i że wszystko może zostać nam w każdej chwili odebrane. Strata nie jest faktem nieuniknionym, ale raczej okazją do nauki i stania się mądrzejszym. Filozofia stoicka uczy nas żyć według wartości, a nie posiadania, właśnie dlatego, że nic nie jest nasze. Nie oznacza to, że nie powinniśmy pracować nad poprawą naszej sytuacji lub osiągnięciem naszych celów. Wręcz przeciwnie, filozofia stoicka zachęca nas do przygód i uczenia się po drodze. Musimy to jednak robić nie z perspektywą, że nasze wysiłki zagwarantują rezultaty, ale raczej ze świadomością, że wyniki są nieprzewidywalne i że w każdej chwili możemy je stracić. Dlatego kluczem do szczęścia jest nauczenie się akceptowania tego, czego nie da się kontrolować i skupienia się na tym, co możemy kontrolować. Oznacza to zaakceptowanie niepewności i nietrwałości życia oraz życie w zgodzie z tą rzeczywistością i nieprzywiązywanie się do rzeczy materialnych.
Obserwując nasze codzienne życie, widzimy, że czas szybko mija, a posiadane przez nas rzeczy fizyczne mogą się zużyć, a nawet stracić na wartości. Jednakże doświadczenia i relacje nawiązane z drugim człowiekiem są niezniszczalne i stanowią wartość nieocenioną. Niedawne badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim w Stanach Zjednoczonych wykazało, że osoby, które skupiały się na doświadczeniach, a nie na posiadaniu przedmiotów materialnych, zgłaszały wyższy poziom szczęścia i satysfakcji z życia. To pokazuje, że prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza, a nie z zewnątrz i że pogoń za przedmiotami materialnymi może nawet prowadzić do poczucia niezadowolenia i niezadowolenia. Żaden przedmiot materialny nie zastąpi realizacji marzeń i celów, budowania intymnych więzi oraz doświadczania przyjemności i radości. Co więcej, nagromadzenie przedmiotów materialnych może mieć także negatywny wpływ na środowisko i społeczeństwo. Masowa produkcja przedmiotów jednorazowego użytku przyczynia się do zanieczyszczenia i degradacji środowiska, a nadmierne celebrowanie konsumpcji może prowadzić do kultury marnotrawstwa i niepohamowanego konsumpcjonizmu. Zamiast tego musimy nauczyć się cenić ludzkie doświadczenia i relacje, które mogą być źródłem bogatszych i trwalszych zasobów. Cenienie doświadczeń i relacji może również prowadzić do większego połączenia z naturą i innymi żywymi istotami. Koncentrując się na czynnościach, które łączą nas z naturą, takich jak spacery, jazda na rowerze czy praca w ogrodzie, możemy doświadczyć dobrego samopoczucia i połączenia z otaczającym nas światem. Co więcej, budowanie intymnych więzi z innymi ludźmi może pozwolić nam doświadczyć uczuć miłości, zaufania i solidarności, co zgodnie z tą filozofią, pozwalając, aby pragnienie więcej było tym, co nas napędza, konieczne jest zrozumienie, że ta koncepcja jest niczym nowy i był rozwijany przez wielu ważnych myślicieli na przestrzeni dziejów. Na przykład Epiktet i Seneka byli dwoma wybitnymi filozofami starożytności, odpowiednio greckiej i rzymskiej, którzy napisali obszerne traktaty na ten temat. Jego pisma, obejmujące stulecia, do dziś wywierają wpływ na ludzi, przekazując ważne przesłania o życiu i egzystencji. W szczególności filozofia stoicka stara się nauczyć nas większej samowystarczalności, skupienia się na teraźniejszości i nie martwienia się o przyszłość. Podejście to ma fundamentalne znaczenie dla ludzkości, ponieważ pozwala ludziom być bardziej elastycznymi i odpornymi w obliczu wyzwań życiowych. Co więcej, filozofia stoicka uczy nas cierpliwości i dążenia do celu bez rozpaczy w obliczu przeszkód. Jest prawdopodobne, że wiele osób zetknęło się już z tą filozofią w swoich studiach historycznych lub filozoficznych. Należy jednak pamiętać, że płynące z niej lekcje są ważne w każdym kontekście. Myślenie stoickie, oparte na koncepcji, że na rzeczy należy patrzeć zgodnie z ich naturą, pozwala nam zrozumieć, że nie ma na nic wpływu, poza naszymi własnymi reakcjami na to, co nam się przydarza.
Dzięki takiemu podejściu naturalne jest, że jesteśmy bardziej elastyczni i mniej zestresowani, ponieważ nie jesteśmy już przywiązani do konkretnych wyników. Co więcej, filozofia ta uczy nas, abyśmy nie porównywali się z innymi, ponieważ każdy z nas ma swoją własną drogę i cele. Nie tylko pozwala nam to być bardziej samowystarczalnymi, ale także pozwala nam bardziej doceniać życie i jego drobne błogosławieństwa. Należy zauważyć, że filozofia stoicka jest podejściem praktycznym, a nie tylko teoretycznym. Porozmawiajmy teraz o kilku praktycznych wskazówkach, które pomogą Ci porzucić rzeczy, które nie sprawiają Ci radości. Na początek zrób listę rzeczy, z których chcesz zrezygnować. Może to być ego, poszukiwanie zewnętrznego uznania, potrzeba kontrolowania wszystkiego itp. Następnie zacznij identyfikować wzorce zachowań, które masz w odniesieniu do tych rzeczy.